Ten program oglądasz dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite kropka pl ukośnik Sekielski. Zostań naszym patronem.
Witam was wszystkich, to jest Wysłuchanie, się nazywam Artur Nowak. Moim i waszym gościem jest dzisiaj profesor Arkadiusz Stempin. Witaj, Arku.
Dzień dobry, cześć.
Kolejny już raz Arkadiusz Stempin, specjalista od tematyki niemieckiej. No i kto jak kto, może inaczej, nie ma lepszego adresata do pytań, które chcemy dzisiaj postawić, a chcemy rozmawiać na temat związków Watykanów z faszyzmem. No oczywiście e, już przesądzono w zasadzie najbardziej poważne autorytety, bo od razu chwytam tego byka za rogi, jeśli chodzi o Piusa dwunastego, mówią, że nazywanie go papieża, papieżem e, przywódcy trzeciej Rzeszy jest e, przesadą. E, natomiast e, chyba też uczciwie trzeba powiedzieć, że takie odżegnywanie i całkowite e, twierdzenie, że Watykan nic wspólnego z faszystami nie miał nic wspólnego, to też jest spore nadużycie. Pretekstem naszej rozmowy jest otwarcie dokumentów watykańskich, na to zdecydował się Franciszek. Swoją drogą, Marku, ciekawy jestem, czy twoim zdaniem żałuje papież, że otworzył te, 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 <clears throat> dokumenty, te, te archiwa, czy nie, ale zacząć bym chciał od poprzednika Piusa dwunastego, od Piusa jedenastego, bo pamiętajmy, że y, mówiąc o y, współpracy, czy też y, takiej obojętności wobec faszyzmu Watykanu, y, no trzeba pokazać, że, że to nie tylko Pius dwunasty, ale też jego poprzednik, y, Pius jedenasty, który no, ponosi taką osobistą odpowiedzialność y, związaną z, z, z takim umocnieniem wpływu faszyst, y, faszystów we Włoszech. Oczywiście ten kontekst, który miał miejsce historyczny, bo porozmawiamy przez chwilę o konkordacie włoskim, <clears throat> jest doskonale znany. Jest jakaś trauma z jednej strony Watykanu związana z tym, żeby utrzymać jakikolwiek w ogóle możliwości, jeśli chodzi o utrzymanie siedziby, tak. Wiemy, że Stolica Apostolska przez długi czas znajdowała się na Lateranie i to było takie serce, no nie Watykanu, ale papiestwa. Z drugiej strony społeczeństwo włoskie pamiętało państwo kościelne i no było też złaknione jak, jak gdyby zjednoczenia, no bo przecież Włochy w tym kształcie, które istnieją, no to też jest y, y, świeża sprawa. Ale y, mamy dość jasne wypowiedzi, kiedy y, to nie była tylko linia polityczna Piusa jedenastego, który układał się z Mussolinim, ale no jednak takie zaangażowanie już jasne po, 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 po stronie faszystów. Możemy się oczywiście kłócić na ten temat, ale Jak sobie weźmiemy chociażby do ręki, ty zresztą w jednym artykule wymieniasz te haniebne karty historii Watykanu La Civiltà Cattolica, no to tam jest ewidentnie podbijany ten antysemicki bębenek, kiedy mówiono w, w papieskim piśmie, że trzeba Żydów we Włoszech pozbawić praw obywatelskich. No Pius jedenasty bardzo słynął z, z tych takich antyjudaistycznych wypowiedzi, do których nawiązywała propaganda faszystowska i no on się od tego nie odciął, a jeżeli się już odciął, to za późno. Oddaję tobie głos po tym moim przydługawym wstępie. <laughs>
Czyli będziemy mówili o osobach dwóch um, papieży, Piusów, jedenastego i dwunastego. Jeden nazywa się Achille Ratti, jedenasty Pius, Eugenio Pacelli, Pius dwunasty. Dwóch osobowości, które, tak jak pewnie większość ma wątpliwości, czy jednostki wpływają na bieg dziejów historii. To w przypadku jednego i drugiego Piusa można zaryzykować, że ich osobista działalność była na tyle przesądzająca, że wywarła pieczęć, nadała pieczęć polityce papiestwa pierwszej połowy dwudziestego wieku. Czyli i Pius jedenasty, i Pius dwunasty nie tylko, że miał, mieli e, instrumenty władzy jako monarchowie, no, królowie, koronowane głowy, mający do dyspozycji władzę absolutną, to jeszcze tak jak oni byli wewnętrznie skonfigurowani, wywarli wpływ na bieg dziejów i papiestwa, a ponieważ papiestwo wtedy było bardzo sprzężnięte z dziejami Europy, no to także na bieg Europy. A skoro ta Europa dostała się w młyny faszyzmu, czy włoskiego, czy niemieckiego, no to ta, ten związek między papieżem Piusem jedenastym a faszyzmem, Piusem dwunastym faszyzmem, no jest istotny.
Mhm. No i powiedzmy sobie kilka słów o, może na początku o, o właśnie o Włoszech, bo od tego zaczynam. Oczywiście możemy zaczynać wcześniej, bo ta historia antysemityzmu chrześcijańskiego, no to sięga w zasadzie początków tego, tej, tej religii, ale rzeczywiście no można powiedzieć, że trzeba było z faszyzmem się układać, tak jak Jezus mówi zresztą do swoich apostołów, że bądźcie jak węże. I Kościół się zawsze z tymi możnowładcami świetnie układał, bo układał się z panami feudalnymi, bronił tych wszystkich najgorszych, najbardziej paskudnych, antydemokratycznych systemów wyzysku drugiego człowieka.
Jeden z historyków powiedział trochę inaczej, ale jakby sposób wyraził podobną puentę. Kościół ma silne nerwy i nie boi się grzechu.
No tak, no więc właśnie. I jak to z tym, z tymi Włoch, Włochami w dobach w dobie Piusa jedenastego było? Bo mówi się, że konkordaty no, tworzyły, a przynajmniej umocniły panowanie przywódcy Włoch i, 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 i Niemiec w, w Europie.
Konkordaty w pierwszej połowie dwudziestego wieku są wypróbowaną, sprawdzoną i opłacalną dla kurii rzymskiej, dla Watykanu regulacją prawną z państwami, innymi podmiotami państwowymi. Bardzo korzystna umowa międzynarodowa dla Watykanu, czego jesteśmy świadkiem dzisiejszego dnia w Polsce. Jak bardzo korzystne jest to dla Kościoła, dla Watykanu, a niekoniecznie dla państwa, które jest sygnatariuszem konkordatu. Tym bardziej dla tej epoki, tego okresu pierwszej połowy dwudziestego wieku. Konkordat między Włochami a Stolicą Apostolską był wtórnym efektem traktatów laterańskich. Traktaty laterańskie natomiast zawarte między Watykanem a państwem włoskim, Mussolinim, kończyły niesamowicie trudny dla Kościoła, dla Watykanu okres, kiedy papież był postrzegany lub sam się też traktował jako niewolnik Watykanu.
Hmm.
Trzeba powiedzieć, że przez tysiąc lat, od głębokiego średniowiecza do tysiąc osiemset siedemdziesiątego roku państwo kościelne posiadało swoje terytorium, dość o, o, rozległe terytorium na Półwyspie Apenińskim.
Obszerne, tak.
Z chwilą, kiedy powstało Zjednoczone Królestwo Włoch, położyło ono łapę na państwie kościelnym w sposób oczywisty. No i papież stał się tym niewolnikiem um, Watykanu. Nie było w ogóle relacji między państwem włoskim a, um, a Watykanem. Każdą rocznicę, kiedy w Rzymie świętowano powołanie Królestwa Włoskiego w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku, w Watykanie płakano lub bito na dzwony jak na pożogę.
Tak, bo to był koniec imperium.
To był koniec Imperium Papieskiego. I ta sytuacja została uregulowana traktatami laterańskimi w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku, kiedy Mussolini z papieżem pojednali się, dobili politycznego interesu, dobili targu. Watykan dostał to mikroterytorium w postaci Watykanu, tych czterdziestu czterech hektarów, ale dostał też pieniądze.
No, finansowanie kleru, religia w szkołach, państwowe zakazy dla kobiet noszenia krótkich spódnic, dekoltów, sukni bez pleców, czytalnia, czytania frywolnych książek i oglądania hollywoodzkich filmów. No takie to, to są fakty, tak? Ale
Tak, to już, to już były te regulacje konkordatowe, które pozwalały Kościołowi katolickiemu wpłynąć na edukację młodzieży.
konkordatowe, tak.
To była najważniejsza dziedzina dla Kościoła. Zatrzymanie, trzymanie ręki na edukacji młodych Włochów, no ponieważ już wtedy w dwudziestych latach, tak, w dwudziestych latach już się pojawi, pojawiały i e, kabarety, i e, ta liberalizacja e, obyczajowa, i i, i, i ubiór kobiecy wymykał się tej obediencji kościelnej i temu prokuratorskiemu oku Kościoła.
Trąd liberalizmu się... Gorszy.
I to papież próbował w ramach no, restytucji, archiwizacji tego systemu obyczajowego uzgodnić z Mussolinim, który przyklepnął temu, chociaż sam był nieprawdopodobnym seksualnym
Bo to bon vivant, tak jest.
liberałem.
Ale powiedzmy sobie o cenie, jaką Kościół miał zapłacić faszystom.
Tak. Cena była taka, że Kościół, Watykan uznaje monopol partii faszystowskiej na Włochy. To potem się notabene powtórzyło i w Niemczech. Tymczasem ani reżim Mussoliniego, ani później reżim trzeciej Rzeszy w Niemczech po trzydziestym trzecim roku nie respektował tych zapisów. Rozprawiał się, czy też walczył z Kościołem, chociaż Kościół trzymał usta pełne wody i nie domagał się respektowania swoich praw. Krótko mówiąc, i Mussolini, i Trzecia Rzesza wystrychnęła papieża Piusa jedenastego na dudka, bo mm, nie dotrzymywała respektowania tych przywilejów, które Kościół obiecywał sobie po traktatach laterańskich, a później po obydwu konkordatach z Italią i, i z Niemcami.
Mhm. Powiedzmy sobie szczerze jednak, że Pius jedenasty tych, no, dotrzymywał jednak słowa, dlatego że organizacje, które były tworzone przy Kościele, no miały zakaz, tak, wypowiadania się niekorzystnie.
No ale o to chodziło i Mussoliniemu, i później trzeciej Rzeszy, żeby Kościół administracyjny, czyli ten hierarchiczny, nie pozwalał na antypaństwową agitację organizacjom katolickim.
Tak, tak. Nie, no, no, antyfaszystowską, nazwijmy rzecz, rzecz po imieniu.
Dokładnie.
On wysłał kilka tysięcy kapelanów, zdaje się, do tych wojsk faszystowskich e, Mus- Mussoliniemu, e, człowiekowi, którym, e, któremu nie wystarczyło oskarżanie już Żydów za śmierć Jezusa, tak, bo to była jakaś obsesja Piusa jedenastego, natomiast on widział e, potrzebę wprowadzenia no, segregacji e, rasowej. No ale y, przychodzi jego następca.
Pius przymknął oko, jedenasty przymknął oko, bo jemu chodziło o wolność y, religijną dla tych organizacji y, katolickich, które tej wolności i tak nie miały.
No tak, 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 tylko no, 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 no cena była
Czyli Pius strzegł swoich interesów, przymykając oko na, y, anty, na rasizm Mussoliniego, pomimo że sam Pius nie był rasistą, był natomiast teologicznym, teologicznym przeciwnikiem Żydów.
szczucie na Żydów.
W dalszym ciągu tkwił w tym przekonaniu, Żydzi są winni mordu na Jezusie, czyli tkwił w okowach tego antyjudaizmu religijnego.
Mhm. Cztery lata później zawarto konkordat z, z Trzecią Rzeszą. Mówi się, że ten konkordat No, bardzo umocnił faszystów niemieckich, co wpłynęło też na tą sytuację, która miała w Europie. Ale chcemy porozmawiać o konkretnie relacji papieża Piusa dwunastego. On nastał w trzydziestym dziewiątym roku, miał doświadczenia polskie też przez wiele, wiele lat. Jest pomnik tutaj przy nuncjaturze jego i chcemy opowiedzieć na temat obojętności Watykanu wobec tego, co się działo w Oświęcimiu i mamy, zdaje się, już dowody na to, że Pius dwunasty o tym wiedział.
Tak, wiemy to z korespondencji między ojcem Leiberem, to był przyboczny właściwie taki kapelan Piusa dwunastego, jezuita, który korespondował z ojcem Königiem, niemieckim jezuitą, byli zaprzyjaźnieni, pisali między sobą listy. I te listy zostały teraz ujawnione dzięki tym otwartym archiwom na skutek decyzji papieża Franciszka.
Otwarcie.
Mamy potwierdzenie tej korespondencji, w której ojciec König informuje ojca Leibera, czyli tego przybocznego Piusa dwunastego, o tym, że kominy w Auschwitz kopią,
No może, może taki cytat: w krematoryjnych piecach ginie dziennie do sześciu tysięcy ludzi, Polaków i Żydów, pisał Koenig.
kopcą. Dokładnie, czyli Pius dwunasty wiedział, że w obozach koncentracyjnych nie tylko podlegani są więźniowie represjom i, i są to obozy pracy, ale są to obozy eksterminacji i to eksterminacji masowej, czyli ludobójstwa.
Mhm.
Ten list, ta korespondencja jest przesądzającym dowodem tego, że Pius dwunasty wiedział o tym. Mało tego, znaleziono ten list w prywatnych apartamentach Piusa, czyli z tego potężnego funduszu, tego potężnego wolumenu listów, które dochodziły do Piusa, które on czytał i może niektóre treści zapominał. Ten treść tego listu na pewno nie mógł jej zapomnieć, bo trzymał ten list u siebie w apartamentach papieskich.
A powiedz mi, co ty sądzisz, bo no masz jakiś taki przegląd, bo rzecz chyba jest nie tylko polityczna, ale też to kwestia oceny moralnej, bo mówi się często, że no tak, Pius dwunasty nie miał wyjścia, bo on się musiał kierować no, interesem Kościoła, nie chciał ogni zapalnych, nie chciał, żeby, żeby faszyści mścili się na katolickich księżach. Czy ty, czy ta argumentacja do, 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 do ciebie trafia i czy ty myślisz, że Watykan powinien zrewidować swoje stanowisko na temat Piusa dwunastego, bo chyba takie brnięcie, co robi niestety też Franciszek, który mówi, że wysypki zdaje się dostaje, tak? Jak słyszy, no to, są, to jest cytat z jego, z jego wypowiedzi, że zarzuca się obojętność wobec e, tej sytuacji, która miała między innymi, tak, w Oświęcimiu. Czy, czy, czy dojdzie tutaj do jakiejś zmiany? Może na początku oceń to właśnie to, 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 to uzasadnianie tej obojętności, no bo była ta obojętność, tak? Watykanu wobec tego, co się dzieje z Żydami.
Myślę, że dotykamy tutaj istoty samej religii i samego papiestwa urzędowego Kościoła. Bo nagle objawia nam się ten Kościół jako instytucja na wskroś polityczna. Argumentacja Piusa. Nie mogę powiedzieć nic więcej przeciwko eksterminacji Żydów, ponieważ moje słowa spowodują jeszcze większe cierpienie tych Żydów, większe liczby tych Żydów pójdą do gazu.
Mhm.
To jest, nie oceniając jakości tego rozumowania, to jest argumentacja stricte polityczna.
Mhm.
I docieramy tutaj do istoty urzędowego Kościoła, który jest instytucją na wskroś polityczną, osadzoną w argumentacji, który kieruje się argumentacją polityczną, osadzoną w rzeczywistości politycznej. Kościół jest instytucją polityczną. Brakuje nam tutaj tego pierwiastka religijnego, do którego powołał Kościół sam założyciel.
No więc właśnie.
Tu dochodzi do tej jakby amorfii, do tego jakby moralnych wątpliwości, tej, tej małej satysfakcji.
Mhm.
Nie mamy do czynienia z religijnym prorokiem, mamy do czynienia z politycznym aktorem, jakim był Pius. I Pius był na wskroś politycznym aktorem, nie tylko w tym wymiarze odniesienia się do e, Holokaustu, ale w kwestii do e, rozpatrywania Italii, Włoch w drugiej wojnie światowej jako podmiotu uczestniczącego w wojnie.
Mhm.
Pius prosił Amerykanów, na przykład dowództwo amerykańskie, by nie wprowadzało do oswobodzenia Rzymu czarnych, czarnoskórych żołnierzy.
No właśnie.
Czyli i w tej sferze, i w tej sferze Pius działa jak polityk.
Mhm.
Pius jedenasty w mniejszym stopniu, Pius dwunasty jest expressis verbis politykiem pełnej gęby.
A może to jest tak właśnie, bo...
I tu, tak, i tu, i tu mamy ten, ten niedosyt, właściwie to rozczarowanie moralne.
Mhm.
Szukamy przywódcy religijnego, nie polityka. A tam siedział tylko i wyłącznie polityk, którego neurony przebiegały tylko po upolitycznionych e, torach.
No ale... A wiesz, a może to jest tak, jakby nawiązuję tutaj do naszej nowej książki z profesorem Ireneuszem Ziemińskim, gdzie mówimy, że Jezus mówił, no bądźcie jak węże. No po prostu yy, i Kościół w poszczególnych czasach, Pius nie jest tutaj żadnym fenomenem, tak się po prostu yy, odnajdywał. Pamiętamy papieży, którzy mówili o tym, że co, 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 co mówili na temat powstań wyzwoleńczych w Polsce. Pamiętamy, co mówili papieże na temat rewolucji, która zaszła we Francji, liberalizmu, ruchu oświeceniowego. Jak wypowiadali się z szacunkiem o strukturze feudalnej. No myślę sobie, że nie jest tutaj żadnym ewenementem, ale jedną rzecz mi wytłumacz, bo tego myślę, że nasi widzowie też nie potrafią zrozumieć. To jak się dzieje, że zaraz trzy lata po zakończeniu wojny, kiedy mamy plan Marshalla, z więzienia ucieka komendant niemieckich obozów zagłady Sobór i Treblinka Franz Stangl, znajduje pomoc właśnie o Watykanu i wtedy no nie ma jakiejś, rozumiem, politycznej kalkulacji, tylko jest, rozumiem, moralna pomoc, tak? Jak to się dzieje, że powstaje linia tak zwanych szczurów, tak? Nie wiem, na ile formalna, na ile nieformalna e, struktura ucieczki faszystów e, z Europy. No i możemy sobie tutaj wymieniać te nazwiska, bo to jest e, Adolf Eichmann, e, to jest, e, to jest wiele...
Józef Mengele,
Józef Mengele, to jest wiele postaci, które korzystają.
Klaus Barbie.
No więc właśnie, korzy...
Same prominentne nazwiska bonzów, yy, przestępców trzeciej Rzeszy.
Dlaczego o tym mówię? Bo to jest zupełnie dla mnie niekoherentne. Z jednej strony usprawiedliwiamy Piusa, bo taka była polityka, no ale już po wojnie <laughs> nie, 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 nie było żadnego zagrożenia, a mimo wszystko tym faszystom Kościół bardzo pomaga.
Bo Kościół dalej funkcjonuje w realiach politycznych. Te realia polityczne po drugiej wojnie światowej, one są osadzone w kolei w raczkującym, początkującym, zalążkowym systemie zimnowojennym i ci faszyści, którzy w latach trzeciej Rzeszy no, byli przestępcami, po czterdziestym piątym, szóstym roku mogą się okazać przydatni w walce z bolszewizmem typu radzieckiego, więc trzeba im, im, im pomóc. I Kościół katolicki, z tego co wiemy, to nie na zasadzie takiej hierarchicznej struktury, ale dzięki swoim żywotnym członkom pomaga tym nazistom przedostać się z dawnych terenów, które były okupowane przez um, Armię Czerwoną.
Aliantów. Mhm.
Pomaga się przedostać przez Austrię, e, Tyrol, do Genui, e, przez Rzym e, do Ameryki Południowej, do Egiptu. E, czy z wiedzą Piusa dwunastego? Tego nie możemy powiedzieć na sto procent, ale skoro bezpośrednie zaplecze, a tym bezpośrednim zapleczem Piusa dwunastego jest biskup austriacki Hudal, który skupia w sobie organizacyjnie no, patronat nad tym szczurzym yy, szlakiem, no to to zaplecze Piusa, czy z jego wiedzą, czy z nie, ale na pewno dyskontuje jego przyzwolenie, że tym faszystom trzeba pomóc. I ci zbrodniarze, dzięki pieniądzom Watykanu, dzięki sieciom klasztorów, które istnieją właśnie na tym, na tej trasie od Austrii do, yy, przez Italię, do Rzymu, Genui, na amerykański kontynent czy do, do Egiptu, ratują nie tylko życie, ale i gdzieś anihiluje się ich zbrodnicza działalność w czasach drugiej wojny światowej. Na to ci funkcjonariusze Kościoła operujący w przestrzeni politycznej przymykają ręce, e, przymykają oko.
Mhm. A jak odniesiesz się do tego argumentu, że y, y, papież y, Pius dwunasty mógł nie wiedzieć w ogóle o tym, co się dzieje w, w no właśnie, no, w, w obozach koncentracyjnych. No mówiliśmy o tym, o tym liście. Czy są jakieś inne dane, e, które świadczyły o tym, że jednak wiedział? No bo mm,
Poszlaki mieliśmy już wcześniej, ponieważ chociażby misja Jana Karskiego do, do Watykanu z pewnością informowała wierchuszkę Watykanu o istnieniu komór gazowych i o Holokauście Żydów.
był żywym świadkiem.
Z chwilą jednak ujawnienia tej korespondencji, o której mówiliśmy przed chwilą, mamy stuprocentowy dowód o wiedzy Piusa dwunastego na temat zakresu i rozmiaru Holokaustu. Czym był naprawdę Holokaust? A już fakt, że jego list Koeniga do ojca Leibera znajdował się w apartamentach Piusa, jest no, przesądzającym dowodem.
No tak, no to, to jest osobisty sekretarz papieża.
Nie ma, nie, nie, nie ma, nie ma, nie ma innej interpretacji.
Tak ja chciałem cię spytać o taką oto rzecz, bo mm, mówiliśmy o tym Piusie jedenastym, Piusie dwunastym, o, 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 o tym aliansie z faszystami włoskimi, yy, niemieckimi, o tej pomocy w ucieczce faszystów z Europy. Tak naprawdę no, przed, przed, przed orzeczeniami trybunałów. Chciałem się spytać, co takiego w faszyzmie było atrakcyjnego dla papieży, dla, dla, dla establishmentu katolickiego? Nie pytam o zwykłych ludzi, bo myślę, że nie mieszajmy ich w to.
Dla, dla hierarchii katolickiej, dla Watykanu, który no, trzymał te sznurki w swoim ręku, um, kluczowy był um, taki związek wartości, czyli totalitarne pojmowanie rzeczywistości. I faszyści, i Kościół katolicki rozumiał ujarzmianie rzeczywistości przemocą.
Mhm.
Tu pomimo pewnej różnicy wartości aksjologicznej, to oparcie się na tej przemocowej sile ma być tak, a nie inaczej, to było naturalne i dla Kościoła katolickiego, i dla faszyzmu.
Mhm.
Czyli ta zdolność podporządkowania sobie innych.
Siłą. Mhm.
Ta sprzeczność wynik- najlepiej obrazuje chyba tę sprzeczność aksjologiczną obrazuje Mussolini i papież.
Tymczasem papież żąda od Mussoliniego, by ten ścigał kabarety, prostytutki i przymuszał dzieci do uczestnictwa w lekcji religii. Od czego sam Pius był odległy jak o, o, o lata świetlne.
Mhm.
A mimo to ta siła, ta przemoc i to ta praktyka ujarzmiania innych za wszelką cenę, przykręcania im śruby była wspólna dla jednego i dla drugiego systemu.
Mhm.
Tu była ta wspólnota działania.
Mhm. E, chciałbym się na koniec ciebie jeszcze spytać, czy myślisz, bo bardzo długo Indianie musieli czekać z przeprosinami Franciszka, no wcześniej Jan Paweł drugi próbował to robić, e, za, za mm, e, czarną, czarny wkład, znaczy wkład Kościoła, w cudzysłowie wkład w, w kolonizację. Czy myślisz, że przyjdzie taki czas, że przyjdzie po Franciszku taki papież, który, który no po prostu przeprosi za Piusa dwunastego <laughs> nie, i, i nie będzie już starał się tego Kościoła usprawiedliwiać? Pamiętamy to larum, które się podniosło, kiedy zdaje się Paweł szósty ogłosił, że myśli o tym, żeby Piusa dwunastego wynosić na ołtarze.
Ten proces utknął i prawdopodobnie Pius dwunasty nie zasługuje na to, by być czczony na ołtarzach, ponieważ w nim ten pierwiastek polityczny przeważał nad religijnym. On się stylizował na niezwykle religijnego, uduchowionego, eterycznego niemal proroka, ale nie był nim. Pius był na wskroś politykiem i jego neurony buzowały po torach stricte upolitycznionych. Czy nadejdzie papież, który przeprosi za porozumienie Watykanu z faszystami włoskimi i niemieckimi?
Faszystami.
Tego, tego nie wiem, ale w moim przekonaniu przyszłość Kościoła katolickiego może istnieć tylko i wyłącznie przy zradykalizowaniu teologicznej i pasterskiej myśli papieża Franciszka, kiedy jeszcze bardziej wyzbędzie się Kościół polityczny tego stricte politycznego myślenia, ponieważ to sprzężenie religia i polityka, która tkwi u początków właściwie od trzeciego, czwartego wieku naszej ery, u początku drogi Kościoła katolickiego okazała się złowieszcza dla tej instytucji.
Mhm. No, to jest taki awers, bo z drugiej strony Kościół dostał dużo władzy, dużo bogactwa, dużo przywilejów.
Był siłą polityczną.
Tak, tak. Która usprawiedliwiała przemoc i mordowanie ludzi. Smutne to jest strasznie. To było wysłuchanie. Ja się nazywam Artur Nowak. Moim waszym gościem był profesor Arkadiusz Stempin. Zapraszam was do wysłuchania już za tydzień.
Ten program oglądałeś dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite kropka pl ukośnik Sekielski. Zostań naszym patronem.